Tu mamy takie pasiaczki, takie zdrowiutkie, proszę zobaczyć, jak się oni prezentują. Pasiaki czy żabniki? Pasiaki i żabniki, nie? I takie jaka, jak cenowo to wygląda? Po trzy dyszki. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targu Przytyku. No padało, ale tutaj koledzy nie wymiękają i na targ przyjeżdżają. A to perłowe co, co kosztuje?
Maślak.
Maślak, o, no i to odwrócił się, widzę, że maślak. Już gafa na początku strzeliłem. I co kosztuje?
Cztery dychy.
Cztery dyszki. Tu kolega ma fajne, tutaj widzę te tiplerki czerwone. Te krzyżaki czarne to po ile? <clears throat> Mamy?
Po piętnaście.
Po piętnastu. Budapeszty.
Po dychu.
Ciemny.
Dycha.
Dychę, jasny.
Dycha.
I to ładne mamy tiplery czerwone, bardzo ładny kolor, jakby ktoś potrzebował. Może będzie kupiec na te tiplery. I ile te tiplerki czerwone?
Po piętnaście.
Po piętnachu. I czarny tipler kosztuje piętnaście.
Też piętnaście.
Czekaj, czekaj. Te tiplery pokażę koledze.
Tam może.
Za te, tamtego to pięć dych na pewno, a tu...
A, ta sroczka po pięćdziesiąt złotych. Nie ma tu kolegi.
No, a te, a te kremki tak samo chyba będą.
Krymeczki nie wiem po ile. Zapraszam do przytyka, bo koledzy tutaj pod wiatę poszli.
Cztery dychy na pewno.
Kasztanek jest tutaj. Też nie wiem po ile, takie jasne, pocztowe. Tu mam takie, ale też nie ma nikogo. Tu Budapeszt i takie mamy Budapeszty, wyszwant siwy, za dużo w klatce, ale nie wiem po ile co kosztuje. Tu kolegi Czarka nagrywam. Czarek, co tutaj, co, co tu mamy, co tu mamy, po ile?
No pasiak, y, samczyk, trzy dychy, samiczka, karpiaczka, trzy i pół dyszki, karpiak yy, jasny, yy, też trzy i pół dyszki, wyszwanczka dwie dyszki.
I wyszwancz dwie dyszki czerwona. Fajna wyszwanczka czerwona, ktoś potrzebował, mam do Czarka to namiar. Ładna czerwona wyszwanczka, czyli nagrywam gołębie Czarka. Czarek, po ile masz te jasne?
W hurcie po piętnaście złotych.
Kurczę, po piętnaście złotych, ja mam do Czarka tutaj namiar. Po piętnaście złotych. Czarek ma tu jeszcze czaposze żółte. Tu masz parę czaposzów, czy jest?
Para, y, para starych i młode.
Para jest? I czaposze po ile te żółte?
Po dwie i pół dyszki.
Po dwie pół dychy. Także mam do Czarka tutaj namiar, po dwie pół dychy czaposze. Stare i młode, tak? Dobra. Mamy do kolegi namiar. Po piętnaście złotych w hurcie, to jasne. A są jakieś, Czarek, pary parzyste?
Tak.
Są. Mamy staropolski bardzo ładnej barwy. Jaka cena?
pięćdziesiąt złotych. Za młode.
pięćdziesiąt złotych za sztukę, tak? Cena wyjścia za młode.
Ale za te młode.
I tu mamy stare staropolskie po po stówie za sztukę.
Po stówie.
Kolega podaje namiar.
Tak, oczywiście. Chłodno koło Wieniawy. To są parzyste gołębie.
Proszę, ale tak, yy, yy, namiar mi chodzi o numer telefonu i imię.
A.
Chcesz, chcesz podać?
sześćset siedem sześćset trzy dwieście czterdzieści cztery Marcin.
Do pana Marcina jakby coś. Po stówie mówię, do, to tutaj te stare ceny są do uzgodnienia.
To są parzyste pary.
Parzyste parki, dobrze.
Te po pięćdziesiąt złotych tutaj Marcin, tak?
Marcin.
Marcin podawał namiar, także y, czytamy dobrze, oglądamy film, bo tam też tam ludzie oglądają. Ja nie, nie biorę namiaru, jak ludzie podają telefon, to trzeba sobie samemu obejrzeć film i, i za... A później się poda. Po ile wtedy mamy tutaj te jasne?
Po dziesięć złotych
Po dziesięć złotych winerki.
Wynierki są kupione.
Za winerki zakupione, wyszwanczyk.
Samczyk.
Koszt dwie dyszki. Proszę bardzo, tutaj Wojtuś odwiedza rejony. Dzisiaj, dzisiaj Wojtuś jest w przytyku. Nie, nie odlatuje.
Tak, pierwszy raz jest gościnnie dzisiaj.
Pierwszy raz gościnnie, nie, nie odleci tutaj, nie?
Tak. Nie ma prawa.
Nie ma prawa, on odlatuje, przylatuje. Tam, gdzie mu dobrze.
Przylatuje wczoraj, wczoraj Zwoleń, Zwoleń zwiedził cały i przyleciał na koniec targu i pojechał.
I tutaj momencik, teraz do, dobra. Tu nagrywałem gołębie Radka, Radzio tutaj mówi, co tutaj mamy, po ile, co mamy.
No mamy tutaj różnie, młodzież głównie od trzydziestu do pięćdziesięciu złotych.
No.
Głównie tu wydymków mamy troszkę, mamy mulemansiki, mamy krakuski, yy, mamy żółtego młodziaczka.
Powoli.
Ceny różne, no do dogadania. Mój telefon sześćset cztery dziewięć cztery cztery siedem sześć cztery.
Okej. Gołębie Radka nagrywa. Tu też, no.
Tu mamy, ta, tu mamy taką grubszą młodzież, mamy, yy, mamy Janseny białe, mamy tutaj mule.
Nagrywam tu Radka, tutaj Radek, powiedz, co tu mamy.
Tu mamy tak, głównie białe Janseny, mamy y, opala, mamy spredy, mamy garłacze, stawaki czeskie, całą parę.
O, tutaj, no.
Y, ceny różne, od stówki y, do stu trzydziestu złotych za parę. Y, wszystko młode, tak jest.
I to są gołębie Radka. Radek, podajesz namiar, jakby tam nie wyczytał.
sześćset cztery dziewięć cztery cztery siedem sześć cztery, Radek.
No. Tu też nagry nagrywałem gołębie Radka, Radek podawa na, namiar i mówisz, co, co tu mamy.
Tak jest. Tu mamy tak, parę belgijskich, yy, parę belgijskich karpiaków, parę antwerpskich, yy, para antwerpskich trzysta pięćdziesiąt złotych, belgijskie yy, trzysta złotych i mamy młode winerki różnie, od pięćdziesięciu do stu.
Gołębie Radka.
Oczywiście pozdrawiamy moją żonę Dorotkę, ona tym wszystkim się tu zajmuje. To jest moje hobby, niestety jej obowiązek, ale kocham ją za to, że się tym zajmuje.
Obowiązek, obowiązek mówisz.
Tak, bo musi obrządzać, troszkę się na mnie złości, ale ma też, ma też z tego przyjemność, bo ja pracuję, przywożę pieniążki, także jest zadowolona. Mamy hodowlę, że tak powiem, tylko dzięki niej. Tu mamy.
To jest y, żony zasługa.
To jest mój, tak, to jest mój, a to jest wychowanek mojej żony.
Wychowanek.
Wychowała go strzykawką, stare z gołąbki zdechły, on był pisza, taki malutki piżaczek i go wychowała, jest oswojony, także lata do sklepu wszędzie.
Dobra, dzięki Radek tutaj za informację.
Pozdrawiam wszystkich hodowców i hodowczynie.
Poda, pozdrawiamy, tak. Jest hodowców i hodowczyni, bo hodowczynie też są, nieraz zapominamy o kobietach, a kobiety w naszym ży- życiu są bardzo ważne.
Oczywiście, tak. Tak jest. Przede wszystkim nie ma życia bez kobiety.
Pozdrawiamy wszystkich hodowców i, <laughs> i hodowczynie. Nie martw się bez kobiet, to jest racja.
Pozdrawiamy z targa z Przytyka.
Targo Przytyka. Wojtuś dzisiaj po raz pierwszy gościnie w Przytyku jest. Nagrywam pana Stanisława, ale to jest dwóch panów Stanisławów, te, te białe pocztowe, tylko nie wiem jaka cena. Po ile? Nagrywam pana Stanisława, ale go nie ma w tej chwili. Nie wiem, nie wiem, po ile czepelki są.
Winerki, także piszemy w której minucie. Jak chcemy namiar do pana Stanisława, to piszemy w której minucie, bo mówię, jest dzisiaj dwóch panów Stanisławek. Tu jest niemiecki wystawowy, nie wiem jaka cena. Także nie będę mówił za pana Stanisława, ile to kosztuje. Też panie Stanisławie to pocztowe, tu jest bok taki, ale mówię, no nie ma, bo też mówię koledze, wszystko z rana to chodzi, każdy tam coś aby kupić. O, też pana Stanisława białe pocztowe. To też pana Stanisława, widzę pasiaki, pasiaczek korniaty, pasiaczek perłowy, krymeczek. Ale mówię, pana Stanisława nie ma, zwiedza teren. Też pana Stanisława pawiki, krymeczki, widzę ciemne koroniaty, winerek, budapeścik. Widymek, widymek na białym ogonie. Nie mówię łódzkie, jedni mówią, że łódzkie, drudzy mówią, że widym na białym ogonie, to jest prawidłowa nazwa. Takie wyloty też pana Stanisława. Nagrywamy gołębie drugiego pana Stanisława. Mamy namiar też do pana Stanisława. Tutaj widymki są na białych ogonach i są takie no, na normalnych, czerwone, ale nie wiem po ile, tylko mamy namiar. Wyśwant jest siwy i tam jest wyśwant żółty. Namiar na te gołębie na pana Stanisława. Tu też pana Stanisława winerki koroniate, tiplery czarne, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem co, po ile. Tu mamy parzyste te sroczki żółte, też pana Stanisława. Wszystkie gołębie nagrywam cały czas pana Stanisława. I tutaj jest garba czeski. Też pana Stanisława mamy parzyste te sroki czarne i brudek, ale nie wiem po ile. Nagrywam pana Stanisława, tu mamy łapciate żałobniki, perłowe widzę. Jasne, jasnych nie ma, perłowych, perłowe żałobniki łapciate, mamy też jasne. Ale mówi, informacja jest u pana Stanisława, bo ja nie wiem po ile co. Ale widzę, że karpiak tylko jest gładki, nie wiem co to jest ten karpiak. Jasne, gołębie pana Stanisława, Stanisław numer dwa. Także mówię, ktoś chce namiar, piszemy w której minucie. Tu mam takie jaśniaczki, kolega z lotu przywiózł, proszę, jakie byszczaki. Po ile to jasno tutaj mamy te klasy. Jeden podysze, proszę bardzo, po dyszku.
Korniata pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Koroniata tylko trzy. O, ta koroniata perłowa, właśnie mówię, tato nie, nie za bardzo samiec. To takie, proszę bardzo, taka koroniata. Ma słowa, nie? Ona kosztuje sześćdziesiąt złotych. Zapraszam to do kogoś. Po dyszku takie jasne potyki, karpiaki też po dyszku, tak? Wszystko po dyszku. Zapraszamy do Przytyka. Każdy poniedziałek. Mówię, tu targ nie trzeba przyjeżdżać piątej rano, wystarczy o pół do siódmej, siódma.
Można naprawdę wybrać parę rodzynków fajnych, fajnych gołębi. Tu nagrywamy pana Witka. Po ile, panie Witko, te, te pocztowe?
Te po dwie dychy, a ten, ten czarny to jest zagraniczny.
Ten czarny zagraniczny, belk.
To jest Belg, Be, Belg, no. Pięć, pięć dych, pięć dych samczyk ładny samczyk.
I ten belk co kosztuje? Samiec? Łączyk samczyk ten belk.
Pięć dych ceny.
pięćdziesiąt złotych pan Witek ceni, mamy do pana Witka namiar. To jest belk pięćdziesiąt złotych, ten tutaj właśnie czarny. A te po dwie dyszki pana Witka.
Te po dwie dyszki.
Nagrałem też pana Witka. Panie Witko, co tu mamy? Krymeczki po ile?
Kremeczki pięć dych sztuka. Stówkę para.
Stówka para, tak? Nyweczki.
I nyweczki po dwie pół dyszki.
A ta sroczka?
A sroczka trzy dyszki.
Trzy dyszki. To wszystko pan Witek mierzy po dwie pół dyszki. Po dwie pół dyszki, albumki po dwie pół dyszki za sztukę, tak?
Tak, tak, sztuka.
Wszystkie gołębie pana Witka i też pana Witka tu mamy namiar. Też pana Witka nagrywamy. Po ile te widymki? Te czerwone?
Yy, pięć dych para.
Pięć para. Winerki.
Winerki po dwie pół dyszki.
Też to są gołębie pana Witka. Tu mam takie jaśniaczki z lotu, kolega przyniósł. Po ile te jasne?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych cena wyjściowa, bo też by kolega opuścił coś z tych, które są z lotu, proszę bardzo. Także dzisiaj też przy tyku ludzie dowiezie takich jasnych pod tyczkę, pod kijek, pod dwie dyszki. I cena, mówię, do uzgodnienia jest. Można zrobić, bo to są różne złe. Te, tak?
Tak.
Tu mam pawiki, nie wiem tutaj, jakie te pawiki, po ile tutaj?
Po trzy dychy.
Po trzy dychy one mają są łap, łap pawiki łapciate.
Jeden jest łapciaty,
Jedne łapciate, tak? Pana Leszka nagrywamy, mamy tutaj namiar. Mulemansik, tak po ile w tej klatce mamy? Mulemansy?
po trzy dychy.
Po trzy dychy sztuka.
Sztuka.
Sztuka, trzy dychy, cena wyjściowa pana Leszka. A pawik ten na czarnym ogonie?
Dwie i pół dychy.
Dwie pół dychy. Tu miał. I to też pana Leszka nagrywamy. O, tu jest orzełek, fajny widzę. Co ten orzełek kosztuje?
To jest para orzełków sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych. I tak po ile tutaj ten hamburek, widymki, po ile tak? O ile?
Po dwie dychy, po widymki po trzy dychy, wyszwance po dwie dychy, niektóre po pięć dych, zależy które.
Zależy które, tak? Tu pana Stanisława nagrywamy, ale nie wiem co ile kosztuje. Widać, że z lotu gołębie. Proszę zobaczyć, jak się prezentują. Panie Stanisławie, po ile te jaśniaki? Po dwie dyszki, tak? Panie Stanisław mówi dwie dyszki, po dwie dyszki. Po dwie dyszki. Te jaśniaczki, proszę bardzo. No a dzisiaj mamy jasnych w dobrej cenie, dużo. Po dwadzieścia złotych. Jest namiar. Pawiki też pan tutaj, pan Stanisław ma. Pawiki po ile?
Po cztery dychy.
Pawiki żółte po cztery dychy. Już kolega tu łapie pawiki. Też pana Stanisława nagrywam. Mamy żałobniki. Mamy żałobniczki pana Stanisława. Tu mamy boki. Też pana Stanisława. Żółte pocztowe, ale nie wiem po ile, bo nie ma tutaj kolegi. Tutaj też takie białe, czerwone. Po ile tak tutaj, panie Stanisławie, tutaj?
Od do. piętnaście dwadzieścia złotych pan Stanisław. Mi akurat jest. piętnaście dwadzieścia złotych cena. No też pan Stanisław nagrywamy, tam są strausery tutaj. Nie wiem po ile co. Krakusy czarne, siwe, wyszwanczyki, blajwindry. I sporo jest tutaj tych krakusków. Ale nie wiem jaka cena. Gołębie pana Stanisława mamy namiar. A też nagrywam pana Stanisława, tu mamy czajeczki fajne. Mamy tutaj blajwinder łapciaty, koroniaty winerek. Koroniaty winery. Wszyscy wspólnie razem promujemy nasze hobby i naszą pasję. Zapraszam do Przytyka w poniedziałek. Tu już nie trzeba tak z rano, skoro świt o piątej. Godzina tak jak teraz, pół do siódmej, siódma, już koledzy stoją. Mamy tutaj wiedeńskiego, wiedeńskie czerwone, też pana Stanisława, czajeczki czarne, fajne. W Blajwindru chyba też jest para, bo widzę, że łapciate są. Też pana Stanisława widymki nagrywamy, widymki żółte, czerwone, ale nie znam ceny. Po ile, ale tu jest fajny taki diabeł, tu jest właśnie wiedeński czarny. Ale nie znam ceny, tam jest, widzę, sroczka czerwona. Do Przytyka dojeżdżamy jadąc z Radomia na Potworu trasa siedemset czterdzieści. Cześć Paweł. I skręcamy na Wawrzyszów w lewo i mamy targ po, po lewej stronie. Targ jest naprawdę duży. Mówię, tu już nie trzeba o piątej rano, bo, bo raczej każdy przyjeżdża później. Szósta, siódma. A oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu, Zwoleniu, Przytyku. Ja tam będę, został suba z dzwonkiem, bo ci nic nie ominęło. Pozdrawiam oglądających Hejka i życzę wszystkim udanego, miłego tygodnia. To ten taki samczyk staropolski jest. Co on kosztuje? Co ten samczyk?
Proszę?
Co ten samczyk kosztuje?
Stówę.
Nyweczek, ten młody.
Ile kto da, zobaczymy.
Ile to da nyweczek? Tak jest. Pozdrawiam oglądających Hejka i udanego miłego tygodnia jeszcze raz.